Stal Mielec.
Ja oczywiście bardzo się cieszę z tej wygranej, bo dzięki temu jesteśmy w play-offach, nie byłyśmy uzależnione od tego tylko meczu Dąbrowy z Białymstokiem, chociaż bardzo mocno trzymałyśmy kciuki, żeby wygrały. No i dzięki tej wygranej wskakujemy na 7. miejsce i to nas bardzo cieszy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kapitan zespołu Katarzyna Skorupa.
Dzień dobry. Przede wszystkim gratulacje dla zespołu z Mielca. Jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to o statystykach to za bardzo nie ma co mówić, bo są praktycznie identyczne. Wydaje mi się po prostu, że czasami zabrakło nam koncentracji i popełniłyśmy błędy, nawet niekoniecznie punktowe, w ważnych momentach. Nie wiem dokładnie, ale wydaje mi się, że średnio funkcjonowała blok z obroną. I to tyle. No teraz wjeżdżamy na Puchar Polski i na tym się będziemy koncentrować. Głowa do góry i trzeba iść dalej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pora na opinię szkoleniowców. Trener zespołu gości pan Jan Grabowski.
Przede wszystkim <clears throat> bardzo, bardzo się cieszymy, że zrealizowaliśmy swój taki plan, który sobie zakładaliśmy przed sezonem, który też nam zakładano przed sezonem, żeby zagrać w play-offach. Cieszy to tym bardziej, że nie musieliśmy się akurat oglądać na innych, tylko dziewczyny wywalczyły to na parkiecie i za to im serdecznie dziękuję. Oczywiście sezon jeszcze się nie kończy, ale mówię, sami sobie tutaj pokazaliśmy, że determinacją i wolą walki możemy wygrywać z najlepszymi. Trochę jest, mówię, trochę szaleństwa w tej naszej grze i taktykę, którą sobie tam gdzieś obieramy. Znaczy nie komplikujemy sobie życie, może o tak bym powiedział. Gramy trochę tak na wariata w niektórych momentach, ale się okazuje, że to gdzieś przynosi jakiś tam skutek i bardzo się z tego cieszę, że to wychodzi.
Dziękuję bardzo. Szkoleniowiec Bielszczan Mariusz Wiktorowicz.
Dzień dobry. Ja też chciałem przyłączyć do gratulacji dla zespołu z Mielca. Jeżeli chodzi o mecz, to powiem szczerze, troszeczkę się spodziewałem takiego obrotu sytuacji z tego względu, że te ostatnie dwa nasze spotkania wygramy po 3-0. Gdzieś ta koncentracja mogła trochę nam uciec, tak jak Kasia powiedziała, były takie momenty, że ta koncentracja nam właśnie uciekła i zespół z Mielca robił przewagę swoją dobrą grą, dobrymi akcjami i faktycznie często musieliśmy gonić przeciwnika w dzisiejszym spotkaniu. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, pracujemy cały czas nad tym, żeby jak najmniej tych błędów własnych było w spotkaniach.
No dzisiaj tych błędów było sporo. Nawet jak na 5 setów to tych błędów było sporo. Także tutaj dalsza jest praca nad tymi błędami własnymi. Siatkówka ma to do siebie, kto tych błędów mniej zrobi, ten wygrywa. No cóż, myślę, że chcieliśmy dobrze zakończyć tą rundę rewanżową u siebie zwycięstwem. Nie udało się, ale tutaj nikt nie będzie załamywał się. Prawdopodobnie zostajemy na tym czwartym miejscu, które sobie wywalczyliśmy w ostatnich spotkaniach. I teraz przed nami jest Puchar Polski. Robimy grubą kreskę, jeżeli chodzi o ligę, rundę zasadniczą i będziemy teraz się skupiać na najbliższych meczach związanych z Pucharem Polski.